Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś jeszcze kilka słów o Reiki. O Reiki, czyli o energii, energii życia, która może nas wspierać, może nas uzdrawiać, ale może nas, nam dawać potężną moc. Prócz tego, że posiadam drugi stopień inicjacji Reiki, przeczytałam już teraz kilka książek na ten temat, kilka szkoleń, kilka konsultacji. Odkrywam coraz większy potencjał Reiki, ponieważ na początku wydawało mi się, że to jest tylko energia, którą czuję w dłoniach i którą mogę przekazywać. I w ten sposób fizycznie mogę wpływać na drugą osobę. Kogoś boli głowa, zrobię zabieg Reiki, ustępuję. Ktoś ma jakieś do-, dolegliwości, jestem w stanie. Oczywiście nie, niekoniecznie bez pomocy lekarskiej, ja jestem w stanie wspomóc, wspomóc leczenie czy zdrowienie, ponieważ energia, którą się dodaje, ona nie wyklucza i nie przekreśla medycyny, ponieważ medycyna jest potrzebna, ale ona może energię życia pobudzać i może wspierać i może doskonałym być dodatkiem do tradycyjnego leczenia. I tak mi się wydawało, że ta energia jest związana z uzdrawianiem, dodawaniem fizycznej siły. Teraz odkrywam inne aspekty Reiki i jestem wręcz zafascynowana, ponieważ energię Reiki można wysyłać w intencji. W intencji jakichś zdarzeń, tego, co byśmy chcieli. To nie jest żadna religia. Ona nie opiera się na żadnej wierze. Ona po prostu jest siłą, która ma moc i która może nas wspierać. Podam Wam dzisiejszy przykład, gdzie odczułam na sobie działanie magii Reiki. Kiedy byłam przed rozprawą sądową, rzeczywiście taką trudną dla mnie, Kiedy występowałam w roli świadka i zrobiłam przed wejściem zabieg Reiki. Nie dlatego, żeby wygrać, ale dla dobra wszystkich stron, ale przede wszystkim dla mojego spokoju. I wiecie co? Kiedy weszłam na salę sądową, to ja już nie miałam żadnych wątpliwości. Ja byłam spokojna, pewna, przekonana o tym, co chcę powiedzieć, ponieważ mówiłam prawdę, a jednocześnie czułam ogromny spokój. I wiem, że to zawdzięczam Reiki. Jeśli chcesz porozmawiać ze mną na temat Reiki, chętnie Ci o tym opowiem. Miłego dnia.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.